Siemaneczko ziomeczki, witam was na moim nowym kanale, to znaczy jeszcze nie wiecie o tym nowym kanale teraz, ale za niedługo będziecie wiedzieć. Pod tym filmikiem będzie pokazane, no, będzie link do kanału nowego, który właśnie niedawno stworzyłem i tam już będziemy normalnie nagrywać Minecrafta. Tylko Minecrafta i może czasami WOTA. Ale to tak raz na miesiąc może. No. To my teraz zagramy sobie na survivalu. Właśnie. Może się niektórzy ucieszą, może nie. Ale będziemy grać na survivalu w Minecrafcie. Wszyscy chyba chcieli tego. Nie wiem. Dużo osób mnie się pytało, czy będzie survival, kiedy ten survival. I serwer się rozwalił. Niestety mieliśmy problem z serwerem. Niestety serwera już się nie da uratować. Ale spokojnie. Survival z moimi kolegami będzie, tylko kiedy będzie, tego niestety nie mogę wam powiedzieć. Dobra, to nazywamy sobie świat. Nazwa świata może będzie nagrywanie yty. O. I będzie tak. No i stworzymy nowy świat. Generowanie terenu. Czekamy, czekamy, czekamy. No i jest. Wchodzimy. O, i wylądowaliśmy. Jesteśmy na jakiejś wysepce. Dobra, zbieramy drewno. O, ale ścina. Zbieramy drewno, zbieramy drewno. Dobra. To w czasie, gdy ja będę zbierał drewno, to poopowiadam wam trochę o tym nowym kanale. Czy będzie tam, tylko będzie chyba tam Minecraft. Nie będzie chyba innych gier oprócz tego WOTA. No i będą tam Survival Games, Survival właśnie na serwerze z kolegami, no i różne takie inne związane rzeczy. No. I właśnie jeszcze będę się starał o dostanie rangi youtubera na pewnym serwerze. I żeby dostać tam rangę youtubera, trzeba mieć chyba 40 subów, jeśli dobrze pamiętam. Tak, trzeba mieć 40 subów i nakręcić filmik z kanału. Nakręcenie filmiku z kanału to nie jest, <coughs> przepraszam was, jakieś trudne.
Bardziej się martwię o te 40 subów. A może piasek jeszcze zbierzemy. O. Będzie na szyby do domku. Dobra. No to pierwsze co robimy to op. I robimy craftinga. Pa, pa, pa. Mamy craftinga. I teraz robimy sobie patyki. O, co ja robię? O, dobra. Robimy sobie patyki. 8 patyczków. No, jeszcze się nam przyda kilof. To wykopiemy sobie od razu. No, wkopiemy się w ziemię. No. I wykopiemy sobie kobla. A, jest. Kopiemy kobla. No. Tak jak jeszcze wam mówiłem, <coughs> będzie ten nowy kanał. I teraz jeszcze wam powiem, dlaczego nie było filmików. No bo byłem strasznie chory i jakbym nagrywał, to właśnie tak to by wyglądało, żebym kasał co chwilę, bo drażni gardło mówiąc. I dlatego właśnie nie było odcinków. Zajmowałem się wtedy albo kanałem, albo oglądałem coś, no wiecie, na temat kanału, jak tam sobie rozpocząć i w ogóle. No. I o, tu jest dziura. Dobra. I kopiemy się w górę. Znaczy no, podskakujemy. O, dobra. No. To teraz, o, sadzonki. Jej. Teraz zrobimy sobie już taki porządniejszy kilof. Zrobimy sobie mieczyk. I zrobimy sobie może... Co by tu zrobić? Łopatę? No, łopatę. Jeszcze sobie zrobimy. Dobra, to już jak robię wszystko, to robię wszystko, dobra. A. No dobra. Sobie to jeszcze uporządkuję.
Tak. O, dobra. Zbieramy to. I idziemy w świat. <coughs> Świnkę zabijemy. Jej, świnka. Dobra. Świnka, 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 świnka. Jest. I druga świnka, trzecia. No. O. No i dobrze. Kwiatki. Żółte, o. Do barwników będą. Jej. Wiem, że za dużo nie mówię, ale no nie mam za bardzo o czym. <laughs> O. To pójdziemy sobie tam. O, jakie kwiatki fajne. O. Zbierzemy. O, krówka. Krówka równa się zbroja. Wow. O, wow. Ale ścina. Nie wiem za bardzo czemu, bo komputer jest nowy. Niedawno złożony. Więc nie wiem dlaczego. Chodź tu. No. Ej, nie uciekaj. No. Ile mamy? O, 9 skór, dobrze. To będzie na zbroję. Ej, nie, dobra. I na łóżeczko będzie jeszcze. <coughs> Przepraszam was, ale jeszcze do końca nie wyzdrowiałem. Więc dlatego tak kaszlę. Ale spokojnie, już za niedługo będę w pełni sił, żeby wam nagrywać różne gry. Czyli Minecraft. <laughs> Jedna gra. Już mamy drugi level. Jak fajnie. Jedzenie to podstawa. No też miecze są podstawą. O, dobra. Jeszcze, o. Czas coś zjeść. Zaczekaj, świnko, jeszcze. Zaraz ciebie zabiję. O, dobra. Chodź tu. O, jest. Jak dużo tutaj było pożywienia dla mnie. Się cieszę.
No. I to będzie nasz pierwszy odcinek z survivalu w Minecrafcie. No. No i można powiedzieć, że doczekaliście się tego, czego chcieliście, czyli survivalu. Tylko survival z kolegami będzie później. Jeszcze go nie będzie teraz. Ale spokojnie czekajcie. A się doczekacie. Okej. Nie wiem, czemu mnie tak ścina. Może renderowanie sobie muszę zmniejszyć klatek. Nie wiem, czy to pomoże. Ale o. Ale może pomóc. O! Fajne. Wungiel! To się zatrzymamy na chwilę. Kopiemy. Wungiel jest też podstawą. Znaczy no, nie aż tak <coughs> bez węgla też da się żyć, ale jednak, żeby mieć oświetlony domek, to też trzeba wungiel mieć. No i żeby coś przepalać. Chociaż można też z tego drewna drzewnego, znaczy no, z węgla drzewnego. No, mam nadzieję, że się nie utopię. No. To się nazywa ekstremalne kopanie. <laughs> Nie no, ekstremalne kopanie to będzie dopiero przy lawie. Wtedy to będzie ekstremalne kopanie. Ile tam jeszcze tego jest? Może sobie ograniczymy może dostęp tej wody do nas. Czum. Bruku aż tak nie potrzebuję. To mogę zrobić tak. Czyli nie tak. A jak zrobię tak i potem to wykopię, to będzie tam mniej wody. Tak, tak myślałem. No i okej. I kopiemy. Nie no, ale nadal to jest woda. O. I teraz już to nie będzie wody. No i teraz możemy kopać. Jeszcze to sobie wykopię. O. No. O, dobra. I będzie wungiel. O nie! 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 Ach. Dobrze.
Nie chcę wody tu. No nie. Dobra, jeszcze musimy pocierpieć trochę z tą wodą. Jak widzę. Tu jest wungiel? To jest chyba wungiel. Jeszcze tu. Wykopię zdążę, czy nie? A, dobra, ledwo zdążyłem. O, już ciemno się robi. No to nieźle. Dobra, będziemy maszerować noc. Tylko sobie zrobię jakąś zbrojkę może. No, trzeba sobie zrobić jakąś zbrojkę. Hełmik. Wszystko skórzane będzie. Już chyba więcej nie zrobię. Ochrony. Mogę zrobić sobie... O, sobie przepalę w tym surową ten wołowinkę. A potem surowy schab. No, będzie trochę jaśniej. Trzcina cukrowa. Może trochę jeszcze sobie drewna dodam. To są świnki. O, pająk. Ej! Jaki fail. O, ciężko jest walczyć <laughs> z lagami. No, z lagami walczę. Można powiedzieć, bo świnki to się nie opierają za bardzo. Dobra. Tam sobie chodzi oweczka. Patrzy się na mnie. Idź. No. Dobra. Na razie nic nas nie atakuje, ale jakim ja gram ten, <laughs> żeby... O, poziom trudności trudny. Okej. Ja to pasuje. A nie będą... O dobra, może nie. <laughs> Ja to nie pasuje. Normalny. Niech będzie tak. Tam jest szkielet? Nie, ja nie chciałbym spotkać szkieleta. Dobra, babsztyczki się robią. To podjemy. No. To się niech robią te babsztyczki. Trochę serce mi się zregeneruje. No.
Dobra, jeszcze będę nagrywał może jeden dzień minecraftowy, a w następnym odcinku, który będzie już na moim drugim kanale, zbudujemy domek. A na razie czekamy, aż się wszystko przetopi. Szczerze mówiąc, łóżko bym mógł zrobić. Łóżko się jak robiło, tak? Tak i tak? Tak! Mamy łóżeczko. Dobra. To zaraz tylko wsadzę <coughs> surowy schabik. Się będzie przepalał. No dobra. Coś czuję, że się obudzę w tej nocy, gdy zombie będzie chciało mnie zjeść. Dlatego śpimy z mieczykiem w ręku. O, tylko jeszcze schowam. O! O, idę spać. O, a jednak nie. O, creeper. O, creepera sobie zaatakuję. Creeper. Chodź. Chodź, creeper. Creeper. No nie. Szkoda. O, zombie. No dobra. Chodź. A, mięsko twoje. A nie! Nie, tylko nie ty. A, w wodzie jesteś bezbronny. Okej. Co? Serio? Spalcie się. No. Kurczak. Właśnie. W domku założymy sobie hodowlę kurczaczków. Jajka! No i super. Tylko mam nadzieję, że potem jak tam założymy farmę, to coś z nich się wykluje. No. Dobra, lecimy tam. Biegiem. No. Przepala się chyba. Mam nadzieję, że węgla mi starczy. O. No, jeszcze jest dużo węgla. Powinno wystarczyć.
Dobra. To łóżko już zabieram. Gdzie łóżko? Dobra, tu. Łóżko zabieram. Mieczyk będzie trzeba zrobić nowy. Dobra. Zapasowy mieczyk zrobiłem. W którą stronę by to pójść? Tam. Tam tak fajnie wygląda ta okolica. Takie góry. <coughs> A tam mi się nie chce iść w ten las. Chociaż bym miał drewno pod dostatkiem. Albo się osiedlimy na wysepce. Jakiejś. Albo pod wodą. Nie, pod wodą to raczej nie. Chociaż piszcie w komentarzach, jaki byście chcieli mieć domek. Czy pod wodą może, czy może na wysepce, czy może w lesie jakimś, czy na pustyni. Napiszcie. Zrobiło się? No jeszcze nie. To jeszcze poczekamy. Dobra, to na razie się przejdę. Tylko kordy muszę zapamiętać, jak tu się te kordy sprawdzało. Dobra. X 212, Z 65, minus 65. Dobra. Co tam może być? O, o. O, góra taka fajna. No. Nic tutaj takiego nie ma. Ale świnki są. Ale świnki już mam dużo jedzonka. Owieczki też potem przygarnę. Farmę sobie zrobimy taką dużą w tym miejscu, dlatego nie chciałbym, żeby to było pod wodą. A nie, może tak bym zrobił. By były zwierzątka podwodne. Zwierzątka podwodne. I jakie zebranie? Co mówicie? O, świnki.
Okej. Chodź tu, świnko. Co za świnka, no. Hehe. Au. Dobra, dobra, dobra. Jej, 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 dobra. Jest. Nie wiem, po co ja to zbieram, skoro mam już tyle jedzenia. Dobra, wracamy. Jeszcze grzybek. No i miejsce na osiedlenie powinno być przynajmniej w takim miejscu, żeby miał jakiś dostęp do jakiejś jaskini. W pobliżu jakiejś jaskini dobrze by było się osiedlić. To bym miał dostęp jeszcze do surowców potrzebnych mi. No i może do lawy, co by potem się zamieniło w obsydian. A z obsydianu by był portal. I chyba się zgubiłem. Nie, czy nie zgubiłem? Nie, dobrze idę. Chyba dobrze idę. Chyba, no, chyba, no tak. No, już widzę crafting. Hop. Przepaliło się. Co tu jeszcze się nie przepaliło? To. Jeszcze surowy schab przepalę i idziemy dalej. Okej. To się przepali. Dobra. To pójdę sobie w tamtą stronę. Zbiorę już craftinga. Okej. Fajnie by było, jakby krówki jeszcze były, to bym sobie zrobił całą zbroję ze skóry. No okej, się przepalił. Dobra. Dzień jest, dzień się kończy. Dobra. To nie ma co dobra. Czas ucieka. A, czym ja kopię? Dobra. Lecimy. Czas ucieka, trzeba ku zachodowi słońca idzie. Na razie. Bo tam są jakieś wysepki, pustynie. Będziemy sobie iść brzegiem. O, żwir by mi się przydał. Fajnie jakby wypadło z tego krzysi. O właśnie. To potem sobie zrobimy zapalniczkę do portalu.
Okej. Krówki? Czy tam były krówki? Nie, koniki! <gasps> Koniki, właśnie, koniki. A. Dobra. Teraz coś by mi się przydało, tylko niestety. Niestety nie wiem, jak się robi siodło. Home. Fajne koniki. Którego by tu wybrać? Może tego. A, no tak. Co by tu wyrzucić? To mi nie jest potrzebne. Nasionka są potrzebne. A. O tak. No chodź tu. Nie spadnij do wody, proszę cię. Jej, udało się. On mnie pokochał. Tylko teraz jak się robi siodło. Dobra. To ja wracam za chwilkę i sobie zobaczę, jak się robi siodło. To zaczekajcie. Okazuje się, że siodła nie da się zrobić. Jestem bardzo zawiedzony. No wiem, nie jestem taki super <laughs> w Minecrafcie. Znaczy no, nie ogarniam tak bardzo Minecrafta. Więc nie miejcie do mnie żalu, proszę. No. I w tym momencie chyba dam taki napis. Ale zobaczycie. No dobra, no. Lecimy i lecimy, znaczy no biegniemy i biegniemy i biegniemy. Biegniemy sobie o grzybki. Myślałem, że konika będę mieć, no nie. No szkoda. Wielka szkoda. Dobra, na tą noc za... O, kurczę, szkielet. Na tą noc zamieszkamy sobie w grzybku. Dobra, mam tu jakieś klocki? Żwir, dobrze. Puk, puk. Dobra. O. Co? Kurczę. O.
No i okej, pasuje mi to. Tu sobie zamieszkamy na tą noc. A ja was żegnam i do następnego odcinka. Siemaneczko.